Tej strony witajcie w pierwszym odcinku z kariery Wolverhampton Wanderers. No, oczywiście pokażę wam składy. Dzeko, Żyro, Pestka, Abrahor i tak dalej, i tak dalej. I młodziutki Maximen z Stader, nie pamiętam z czego. No, oczywiście mówię, że połowa tych zawodników jest wypożyczona. Tu na przykład Stryjek z Sunderlandu. Czekajcie, ustawimy to chronologicznie. No, proszę. Stryjek z Sunderlandu. Na live kupiliśmy też nowego bramkarza. McCarthy, który jest do wypożyczenia. Ten bramkarz, bo mi niepotrzebny, a nie pogra. Jakiś bramkarz. Kenny wypożyczony, nasz podstawowy bramkarz do Ligi Premier League. I tak dalej, i tak dalej. Mamy jednego koksa. Tu są wszyscy nasi obrońcy. Ale w lewej pomocy taki zawodnik wypożyczony Christensen, Mugi z Arsenalu, Jones, Terman i on z Realu Madryt. Ten chłop to potencjał ma. Też wypożyczyliśmy kilku zawodników. Mamy Żyro Peszko, Kraj Sigurdsson itp. Itp. Dużo zawodników jest na wypożyczeniu. I Alan Maximin, bo nie wiem, jak się to jego to w środku imienia. Ale to jest fajne, że można tu się wypożyczać. Ta kariera będzie bez przerwy na kanale w soboty i niedzielę. W soboty, bo w niedzielę będę nagrywał na drugi, rezerwowy. Dobijemy 30 subskrypcji w tym miesiącu. Może nie w tym. No tu już przesadziłem, ale w przyszłym miesiącu dobijemy 30. Chciałem kupić Baraszewskiego, tylko Freiburg go kupił szybciej. Nadal startuje nie najlepiej przegrana w sparingu, ale dupa. Tu jest fajne też to, że można prosić o fundusze. Zabraknie mana, kupimy z kogoś. No kurw. Jak mi teraz... No. Na live udało nam się sprowadzić wszystkich tych zawodników na wypożyczeniach itp. itp. Na szczęście. Czy Amsterdam teraz jeszcze sobie przesymulujemy.
Musimy pójść. Stryjek niech zagra, niech łapie cenne minuty w sparingu. Gramy z Marakopterem, czy jak to się mówi. I porażka w drugim sparingu z rzędu. Wszystkie mecze w Premier League będę grał. Itp. itp. Jeszcze ostatni sparing przesumujemy. Oferta transferowa. Akceptuję do MK Dons naszego bramkarza rezerwowego. No i mamy kłopot chyba. Ja nam... Ile? Się wkurwię, jak ja nam będzie miał Maksyma. Kontuzję na długo. Mamy dla innego rezerwy. A mamy przecież Strake'a, to kurwa. To jakby się nie udało. I'm sorry za przekleństwo. No mamy... No. Ostatni sparing z Roscanti chyba? A! I sprawdźmy, czekajcie, czekajcie. I sprawdźmy, ile będzie Maksymian pauzował. 2 miesiące. No to kurczę blade, zarąbiście. W jego miejsce skoczy Soko. To sobie Maksymian nie pograsz przez pół start sezonu. Chyba. Czekajcie. Czekajcie. Zrobię to tak. Na chwilę nie będziecie nic widzieć, bo mi trudno jedną ręką się to robi. No i niech będzie, że będzie tutaj LP. Maksymian ma na razie kontuzję. Bardzo źle, że ma kontuzję. Stryjek. Może też dlatego, że ostatni sparing będzie grany z naszym nowym bramkarzem z Parmy sprowadzonym. Dlatego, że chcę wywalczyć awans do BPL, czyli Premier League. Kiedyś było. I gramy do Skanti. Czy tutaj ten bramkarz coś zmieni? Zmienił dużo. Na Steamie będę grał mecze. No. I w pierwszym... No. I czy ten dziad zaakceptuje kontrakt? No już tam spokój z tym Armstrongiem. Na live próbowałem. Na Facebooku, na grupie. Tu się kurczę nie dało. No. No i dziękuję za oglądanie tego odcinka. To był pierwszy i wstępny odcinek do kariery Wolves. Wolverhampton Wanderers. No. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Ale jeszcze na końcu powiem, że pół składu to są zawodnicy, którzy zostali wypożyczeni z wielkich giantów. Ten Amber jest fajny, bo wypożyczyłem go z Realu. No, ale dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapkę, subika na moim kanale. Dobijamy 30 subskrypcji w Wrześniu. Jutro rozpoczęcie roku, wiem, i jutro będzie stream i odcinek kolejny z tej właśnie kariery. Dziękuję za oglądanie. Elo!